Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Arctic Motel Simulator. Mam nadzieję, że teraz, słuchajcie, zapisało się wszystko dobrze. Tak, mamy ten zapis do góry, więc myślę, że teraz już będziemy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek, bo cuda, wianki, kwiatki się tutaj działy. No fakt, że ja jakby nie zajarzyłam, że ten mój, tego mojego zapisu właśnie ty nie ma do góry i zapisywałam to na jakiś inny zapis i może na ten automatyczny i dlatego może to po prostu się nie zapisywało. Yy, gość się wymeldowuje. No dobra, gość się wymeldowuje, odbierz klucz od pokoju gościa i odłóż go na jego pierwotny... Kurczę, pieczone, jak tu się okaże teraz, poczekajcie. No, czekajcie, ja idę zobaczyć, czy ja to wszystko mam, e, co miałam. Przerwa zimowa jest w ogóle, czyli takie ferie, tak? Tak, mamy dwa, dobra, czyli jest chyba wszystko ok. Jest chyba wszystko ok, ale czemu mi wyskoczyło znowu to powiadomienie o wymeldowaniu, co trzeba zrobić? Przecież ja to wszystko wiem, to, to, to nie jest mój pierwszy dzień. Jaki pieseczek! No, z-, a, szczeka! Patrzcie! No to słuchajcie, kochani, dla pieseczka łapka w górę. Zostawcie też suba, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach na kanale. Zapraszam Was również na Discorda, bo tam też jest zawsze informacja o nowym, o nowej grze, o nowej grze, o nowym odcinku na kanale, jak się pojawia. Tak samo pojawiają się od razu powiadomienia o tym, że zaczyna się live. Także zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo moim wspierającym. Buzi, buzi i serducha przeogromne dla Was, jest mi bardzo miło. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że dla wspierających filmy są tak mniej więcej plus minus tydzień do przodu, nawet czasami więcej, czasami tam powiedzmy, że mniej, ale staram się, żebyście mieli co oglądać wcześniej. No niestety nie mamy pokoju tutaj dla zwierząt wolnego, ten jest zajęty, także ja chyba po prostu panu odmówię, przepraszam serdecznie, ale no miejsca nie mamy jak na ten moment. Ten bonus nam się już tutaj kończy, więc ja myślę, że w tym odcinku nam się na pewno skończy i będziemy mieli nowe zadanko. Mamy trzy tysiące, mamy trzy tysiące i tutaj też możemy sobie automatycznie pouzupełniać towar. E, także zróbmy to, żeby oni... Półka jest wypełniona. Jak jest wypełniona? Przecież widzę, że nie jest wypełniona. A tutaj panowie wypożyczają przynajmniej ten, a ten, ten, ten też wypożycza, widzicie? Dobra, yy, i teraz jeszcze sobie tutaj automatyczne uzupełnienie. Pójdę zobaczyć do... O, agent specjalny, słuchajcie, agent specjalny personel. Mam nadzieję, że mamy pana baletnicę, mamy, ale chcą kobiety. Zobaczcie, my mamy jedną kobietę a trzech facetów jako agentów specjalnych. Dobra, mamy pana baletnicę, więc na pewno wszystko nam się zapisało. Przejdziemy sobie na łapkę. Jak tutaj z twoimi zapasami? Można by było kupić tutaj, widzę chyba ogórki, ale to jeszcze chwila czasu, jakoś chyba się nie, nie pali. Dobra, ty sobie tutaj gotuj dla klientów. W restauracji jest tak, jeden gościu oczekujący, czy jest poszukiwany? Nie ma. Będziemy na pewno budować kolejnego kampera. On chyba cztery i pół tysiąca, z tego co pamiętam. Zobaczcie, ta zima to już tutaj jest przy samym końcu, przy samiutkim końcu. Także no na pewno iglo nam się już nie opłaca. Zresztą mamy tylko dwa. Może na kolejną zimę. O, w automacie jest ponad pięćset dolców w gotówce. Pamiętaj, aby wyjąć pieniądze. Super. Oczywiście, że nam się przydadzą. Bardzo mnie to cieszy. Sklep spożywczy jedna osoba. Dobrze, no poczeka, poczeka, ale pieniążki też trzeba wyjąć. Myślę, że dzisiaj tak, zrobimy kolejnego kampera, bo tu już mamy cztery tysiące trzysta pieniążków, zapasy mamy zrobione, jeżeli chodzi o produkty. No pięknie, pięknie, pięknie. My tam drzewka chyba też mamy wycięte, więc nie będę musiała tego wycinać, tylko od razu hyc, postawimy sobie kampera, jeśli nam nie zabiorą pieniędzy na, na wypłaty. <laughs> A jak zabiorą, no to trudno. Zaraz, słuchajcie, uzbieramy od nowa. Tu mamy kawkę, tu mamy karmę dla kotków. Poszukiwanego niestety cały czas nie ma. Dobra, dzień się skończył, czyli biorą nam za wypłaty. Ceny tutaj są tak wysokie, mój portfel jest cienki i smutny. Przestań. Ale zobaczcie, ile mamy pozytywnych opinii. W ogóle dzienny zysk mamy dwa tysiące osiemset. Jestem miejscowym, ale nigdy nie wiedziałem, że mamy tak świetny motel w naszej okolicy. Słyszeliśmy, że jest tu nowy motel, więc przyjechaliśmy go wypróbować i nie zawiedliśmy się. No widzicie, jak super. Jest przerwa zimowa, więc może zróbmy cenę plus dziesięć, bo to wiecie, coś na zasadzie ferii pewnie. O, mamy nowy cel. Osiągnij piąty poziom. Pokoje bez iglo. Aha, pokoje bez iglo. siedem na dwa, siedemnaście na dwadzieścia trzy, czyli te godzinowe chyba. Poziom czwarty parkingu, poziom trzeci przystanek autobusowy i reputację to my już mamy zrobioną. Dobra, to idziemy budować pokoje godzinowe, słuchajcie. Idziemy budować pokoje godzinowe. Albo parking, albo przystanek. Dobra, pokoje godzinowe. Dobrze, słuchajcie, że nie zdążyłam tego kampera wybudować. Chodźcie jeszcze do sklepu spożywczego, dostaniemy jeszcze kaskę przynajmniej. Dobra, okej. Ciekawe, jaki tu jest w ogóle maksymalny level. Służba agenta specjalnego też. Zobaczymy, kogo chcą, kogo chcą. Mógłby się jakiś, jakaś nowa dziewczyna by się mogła... O, damy pana baletnicę, niech się wykaże. Niech się wykaże, a lole, lolelaj, negocjuj udział. Jeszcze jest za wcześniej tutaj. Ten agent specjalny zgodził się zwiększyć twój udział w zyskach, super. I tutaj też nie mogę. E, dobra, no to chodźcie, będziemy ścinać drzewka prawdopodobnie.
siekierkę. I pokoje to jest czerwony kolor, więc sobie tutaj mamy pięć tysięcy czterysta. Ile kosztowały te pokoje godzinowe, ja nie pamiętam, bo słuchajcie, tak dawno to robiliśmy, że nie pamiętam, ale one nie były drogie. One nie były drogie, musimy zrobić sześć. Sześć pokoi godzinowych. No, ja wolę zdecydowanie chyba takie zadania niż te bonusy za, wiecie, tej za kampera, tam za sprzedawanie produktów, za łowienie ryb, bo tutaj przynajmniej mam jakiś taki konkretniejszy, wydaje mi się, że cel. Także dobra, pościnamy, tam mamy cztery osoby w sklepie spożywczym, to zaraz sobie do nich pójdziemy. Także mamy nowy motel, jak jeszcze nie widzieliście, też na kanale Holiday Motel. Był Sunset Motel, Sunset Motel skończyliśmy ogrywać na maksa. Miała dojść aktualizacja z kamperami, ale ani widu, ani słychu, jeżeli chodzi o tą aktualizację kamperów, nie widać. Także serię sobie zakończyliśmy, bo tam już nie mieliśmy, wiecie co, do czego dążyć tak naprawdę. Teraz jest właśnie seria z Holiday Motel Simulator, też wiecie, tam jest plaża, robi, mamy swoją plażę taką przy motelu, tam można gotować, można robić drinki, no naprawdę mega, mega super, także jeszcze jeśli nie widzieliście jeszcze, to, to zachęcam. Odcinki się pojawiają w piątki i w sobotę z tamtego motelu. Także dobra, tutaj już mamy drzewka wycięte, ale wiecie co, zanim ja pozbieram drewno, to przejdziemy się w ogóle, ale sypie, ale sypie tutaj na koniec zimy śnieg. Przejdziemy się obsłużyć klientów, bo jest już ich sztuk osiem. Pieniążki nam się przydadzą. E, tak, bo trzeba będzie na pewno kupić jeszcze niedługo zapasy, trzeba będzie postawić pokój godzinowy i trzeba będzie kupić też meble oczywiście do tego pokoju godzinowego. Także no kasa jak najbardziej, ale mamy ponad sześć tysięcy, sklep spożywczy dwie, restauracja jedna, ale nasza tam podudzia z kurczaka. Ej, to coś nowego nam doszło. Ej, ja nigdy nie wiem, kiedy nam dochodzą te nowe na przykład produkty, bo mi się to, kurczę, czy mi się to wyświetla i ja tego nie widzę? Składniki. Co? Jakie podudzia? Pracownik nie ma... No dobrze, no widzę, że nie ma, ale... Jakie podudzia? Cytryna w lodówce lub magazynie. Pracownik nie ma wystarczającej ilości składników żywności do gotowania. Podudzia cytryna. Ku, co? Poczekajcie. Podudzia i cytryna. No dobra, ale chwila, moment. Kurczak cytrynowy on chce. No to czyli gdzieś to musi być. No w składnikach powinno być. A, jest cytryna?
Eee... Dobra, a podudzia? O, tutaj! Jezus, ja jestem ślepa. Ja jestem ślepa, naprawdę. O, dzwoni telefon. Dobra, zakupmy. Już zaraz będą podudzia. Już, już, już. Chwila, moment, bo właścicielka motelu jest ślepa. Cześć, czy jesteś właścicielem hotelu? Czy mogę ci coś zasugerować? Mój chłopak i ja byliśmy ostatnio w twoim motelu. Byliśmy bardzo zadowoleni z pobytu, ale moim zdaniem w naszym pokoju brakowało słodkiej, romantycznej atmosfery. Czy możesz zaprojektować pokój specjalnie dla par? Tak! Tak, przyjadę, przyjedź do mojego motelu nas. Tak! Spe- Jej, super! Pokój dla kochanków odblokowany. Ej! Pokój dla kochanków. Taki tytuł, słuchajcie. Zapisuję. Pokój dla kochanków. Super. Pokój dla kochanków jest teraz odblokowany. Pary naprawdę lubią wycieczki arktyczne, a jeszcze lepiej, że będą mogły mieć trochę prywatności w pokojach dla kochanków. Jest to bardzo opłacalne i bardzo popularne. Nie jest ograniczony sezonowo. Każdy typ pokoju ma swoją unikalną konfigurację, aby sprostać potrzebom nadchodzących gości. Przyjdź do pokoju dla kochanków, aby sprawdzić, co jest potrzebne do przygotowania pokoju. Dobra! Jeju, super! Dobra, tylko że ja muszę tutaj najpierw ogarnąć tą dostawę i przynieść naszej pani kucharz, naszej pani szefowej kuchni. I jeszcze tutaj myślę, że dorzucimy sobie drewienko, żeby mieli ciepło w dupki. Proszę bardzo, proszę serdecznie. I pójdziemy w pierwszej kolejności zebrać, słuchajcie, to drewno stamtąd i pokój dla kochanków. Hmm, gdzie my będziemy robić te pokoje dla kochanków? Ciekawe, gdzie my jeszcze możemy. O Jezus, jaka kolejka. Magazyn przenieść automatycznie, w sensie napełnij auto-, automatycznie, ale widzę, że tutaj nie ma już chyba naszej pani kucharki. Czekajcie, bo tu jest znowu tyle do, do, do zrobienia. Yy, ale chciałabym tak czy siak ten pokój godzinowy postawić. Mam nadzieję, że starczy nam kasy na wszystko. Ale no, ten pokój dla kochanków sobie zobaczymy, bo to jest nowość, więc yy, jak najbardziej. Czy jest tutaj pan? Jest. Poszukiwanego nie ma. A jak jest sytuacja wygląda z kluczami? No tak pół na pół bym powiedziała, bo ja tam te ceny dałam plus dziesięć procent. Dobra, tutaj, tu się przeniesiemy na łapkę i dodamy jeszcze towar, póki mamy, to możemy dodawać. Niedługo trzeba będzie zrobić zakupy. Ale na razie, na razie jeszcze trochę tego mamy. Tak, dobra. I teraz pokój dla kochanków. Gdzie my go zrobimy? Może tu, następny, słuchajcie, rząd będzie tu, tak wiecie, albo tu na końcu. Słuchajcie, róbmy na końcu, będzie takie skitrane przy samym lesie, o. <laughs> Nie będzie im nikt, dosłownie nikt y, przeszkadzał. Pięć osób jest w restauracji, a tamtej chyba nie ma. Ale nie wiem, czy ona jest na przerwie, bo przecież oni wszyscy chyba idą równo na przerwę, mi się wydaje. A pan recepcjonista był na recepcji. Także No nie wiem. Klient uszkodził pożyczony towar. O Jezu, trzeba będzie kupić znowu. Dobra, no trudno się mówi. Ale no, ciekawa jestem. La la la. No i musimy jeszcze parking powiększyć, przystanek ulepszyć. Także no, troszeczkę jeszcze e, przed nami. Fajnie, ja się cieszę, bo, bo naprawdę, tak jak Wam mówię, ja bardzo, bardzo tą grę, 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 grę lubię. Okej, dobra, tutaj, tutaj. I tu jeszcze mamy drzewko. No, drewna sobie, słuchajcie, nazbieramy i będziemy też mieć do palenia w piecu, chociaż no niedługo zima się kończy, więc pewnie tak dużo też palić w naszym piecu nie będziemy musieli. Okej, może już na kolejny odcinek będzie właśnie zaczynała się wiosna. No tak, tak to wygląda, że tak to może być. Tutaj jeszcze mamy drewno, no ale drewno nam się zawsze też przyda w razie czego na kolejną zimę. Dobra, tutaj. Okej, no i myślę, że stawiamy, słuchajcie, mam nadzieję w ogóle, że mnie stać, nie? Bo to <laughs> też nie jest powiedziane. No ale mamy ponad siedem tysięcy, więc... Ej, czekajcie, bo tu jeszcze leżą te drewna, to ja to pozbieram. Pozbieram, pozbieram. Tutaj i mamy pokój dla cztery tysiące kosztuje, widzicie? Czyli nie jest jednak tak tanio. No ale okej, zbudujmy łapka. Ej, od dupy strony postawiłam, kurcze pieczone. Ej, a wczoraj był właśnie temat na live'ie o tym, to znaczy wczoraj, dla mnie. I ja im muszę kupić prezerwatywy? O, hit. Dla mnie wczoraj, dla was pewnie z dwa tygodnie temu, jak widzicie ten odcinek, no chyba że wspierający widzą go wcześniej. Yy, był temat, że nie można obracać tych domów. No i szkoda. I ja zrobiłam ten sam błąd. Ej, no ja muszę im kupić. O Boże! Dobra, to może daj tu już kupimy więcej. Kupimy więcej zakupy, okej? Okej, okej. No i chodźmy, słuchajcie, do środka. Okej, czyli to w sumie wygląda, kochani, tak jak pokój dla zwierząt. Tutaj nie ma jakoś mm, inaczej tego załatwionego. Szkoda, szkoda. Wydaje mi się, że po prostu będą nowe łóżka z tego, co ja e, widziałam. Pokój dla zakochanych. E... Dobra, to w sumie to mydło to ja też mogłam dokupić, bo to wiecie, do wszystkich pokoi nam się przyda. Tak samo te ręczniki, meble, pokój dla zakochanych, pokój love, sofa dwuosobowa, akcesoria łazienkowe. Dobra, sofa dwuosobowa, to damy im tą taką czarną może. Akcesoria łazienkowe, akcesoria łazienkowe.
I mamy tak, y, jedne musimy mieć. To może damy im wannę, słuchajcie, do pokoju dla zakochanych. Myślę, że tak. I teraz tak, stolik kawowy, to chyba wszystko z tego trzeba będzie. Stolik kawowy, dajmy im taki, żeby pasował do y, kanapy, lampa, łóżko, love. Dobra, lampa, lampa standardowo, biorę tą, tutaj ten taki lampionik i biorę tą taką e, dużą lampę. Łóżko love, wow! <laughs> Dobra, to biorę jak w Simsach, dekoracja love, wow! No to biorę, słuchajcie, wszystko, wszystko tutaj poustawiamy. Stolik nocny, to też weźmiemy dwa te stoliki, tak jak zawsze. Zlew weźmiemy też ten, co zawsze. Toaleta też tą, co zawsze. Dobra, czy ja wszystko tutaj mam zaliczone? Chyba tak. Chyba tak. Stoliki dwa, ale jeszcze zaopatrzenie pokoju wszystkie. Nie zaopatrzenie, meble. Bo ja chcę, ja chcę oczywiście tutaj wszystkie i kwiatki. Kwiatki, bratki i stokrotki. Jeden, dwa, y, trzy. Weźmiemy sobie. Czy jeszcze coś? Czy jeszcze coś? Tutaj nie, tutaj nie. No i dobra. I potem tu widzę będzie, że jeszcze coś dla dzieciaków. Yy, zakupy. No i dobra, słuchajcie, idziemy i może w tym czasie sobie yy, pomalujemy tutaj yy, nasz przeuroczy pokoik. Yy, G i J to było. Dobra, biały. Ściany mamy Q i E. Może jakiś czerwony? <laughs> Co my tu zrobimy, słuchajcie, za kolor? Róż to może niekoniecznie. Nie, nie ma tutaj takich, kurczę, co by mi tutaj pasowało. No ja już zamówiłam mydła, spokojnie, spokojnie, ja już te mydełka e, zamówiłam. E, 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 e. Nie, no nie będę tego różu robić. Ej, no nic mi teraz tutaj tak nie, nie wpadło w oko. Może bardziej właśnie e, takie jaśniejsze drewno zrobimy. No dobra, niech będzie. Niech będzie. I tak, teraz podłoga. Też na pewno jakieś mistrz rozładunku. Dobrze, zaraz, zaraz, zaraz. Chwila, moment. O, albo dywan, dywan, okej. I gdzie ja jestem? Poczekajcie, bo ja się e, zagubiłam. <laughs> Bo ja się zagubiłam. Jezu, ej, czekaj, Jezu, czekajcie, bo ja naprawdę... A, tutaj, dobra, dobra, nie w tą stronę idę. W magazynie nie ma wystarczającej ilości... <laughs> Nie ma gumek, słuchajcie, dobra, już idę. Już, ej, służba agenta razy dwa, patrzcie, nie patrzyłam w ogóle na to, co chcą, co chcą. Kobietę i mężczyznę, kobieta.
Zamarzły otwory na lodzie. Chodź teraz ty, Gustavo. Ty się dzisiaj wykażesz. Twój agent specjalny jest naprawdę do bani. Spadaj. <laughs> Mamy jeszcze tą przerwę? Mamy. Dobra, to robimy cenę rynkową. Tu jeszcze mamy to drewno porozwalane. O, ze względu na popularność mediów, mediów społecznościowych, mediów społecznościowych, ludzie są mniej chętni do kontaktów towarzyskich osobiście. Z tego powodu turyści chętniej korzystają z samoobsługi. Obecnie samoobsługi otrzymują bonusy cenowe, pralnia samoobsługowa i polowanie. Czyli znowu mamy bonusy. Eee, o kurczę, czekajcie, pamiętaj, aby ulepszyć e, powiązane... Dobrze, Jezu, bo tam czekają w tym, w sklepie. E, tam czekają w sklepie, a ja do nich nie przychodzę. Kurczę, pieczone. No dobra, dajcie mi jeszcze to drewno, wykorzystajmy póki je mamy. Dołóż tam e, to drewno. E, no wiem, wiem, przepraszam, już tam idę zobaczyć, ile mamy. osiem klientów, bo się zajęłam tym pokojem dla zakochanych i tak jakoś przepadłam. <laughs> I tak jakoś przepadłam. Idę już. Idę. Kurczę, nie wiedziałam, że oni będą odchodzić. Już idę, jestem. Dzień dobry. Dzień dobry, dobry wieczór. Noc jest, to dobry noc, dobranoc. Dzień dobry, dobranoc, dzień dobry, dobry wieczór. Klienci łowiący, no wiem, że nie mają dołków, wiem. Ale że mamy za to bonus, to musiałabym, słuchajcie, te dołki tam chyba zrobić i w ogóle te pieniądze powyciągać z tych pralek tak naprawdę. Eee, dobra, anulował coś tam obsługę pokoju. O, stówka, sto dwadzieścia. Ej, ładnie. Ładnie, ładnie. Moglibyśmy tą pralnię, słuchajcie, ulepszyć i wtedy na pewno byśmy też mieli więcej pieniędzy za to. Kurczę, kurczę, trzeba to, słuchajcie, przemyśleć. Tutaj pieniążki, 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 pieniążki dla mnie, for me, dobra. No i zróbmy im, słuchajcie, te dziurska, bo to są ostatnie chwile, żeby oni sobie mogli połowić tutaj pod lodem. Jeden. No, mam, mam, mam świder, tak. Dwa. Trzy. Dobra, zapłacili za ogrzewanie, także super. O, paczka w paczkomacie już czeka. <laughs> Jezu, co w codziennie, coś na mnie czeka w tym paczkomacie. Hit, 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 hit. Dobra, daj tutaj jeszcze zrobimy. Sklep spożywczy trzy osoby, dobra. No i co, pójdziemy meblować ten pokoik i zobaczymy, czy starczy nam jeszcze czasu, żeby chociaż, słuchajcie, postawić ten pokój godzinowy, bo naprawdę zadziało się tutaj bardzo, bardzo dużo. Nie ma tutaj tej broni?
Dobra, trzysta sześćdziesiąt, ok. Sklep spożywczy, cztery osoby. Pójdziemy ich obsłużyć, żeby nie było. Tą pralnię też bym chciała ulepszyć. pięć tysięcy mamy, pięć tysięcy. A zobaczmy, eskalować, polowanie, yy, czy, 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 czy pralnia samoobsługowa. dwa tysiące sześćset, eskaluję ją. Dobra. Czy jest więcej pralek, czy... Chyba tak, chyba tu wskoczyły, nie? Pralki, tak mi się wydaje. No okej. Super. Musimy to, wiecie, wszystko na maksa, na maksa, na maksa y, ulepszać. Dzień dobry, bardzo dużo tych klientów. Jeszcze jak, słuchajcie, powiększymy parking i ulepszymy przystanek, to będzie jeszcze, jeszcze więcej tych klientów, czyli więcej, <laughs> więcej pieniędzy i więcej, więcej potrzebnych różnych pokoi, bo to wiecie, nie tylko godzinowe, ale oni będą chcieli... O Jezu, oni mi tu wszystko uszkadzają, słuchajcie. Sklep internetowy do wynajęcia. Ja to może już kupię tutaj po dziesięć, żeby to było w zapasie. Ale to dwa tysiące kosztuje, to nie. To nie, bez przesady. Bez przes... Nie, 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 nie chcę tak. Okej, i tutaj, no bo oni mi to co chwilę po prostu uszkadzają. Dzień dobry, ja stąd idę, <laughs> ja stąd idę, ja chcę zrobić ten pokój dla zakochanych. O, mamy wschód słońca, jaki piękny. Jaki piękny, gdzie jest ten pokój, gdzie ja go tutaj skitrałam na samym końcu świata. Eee, tak. Jezu, czeka nieznajomy jeszcze na mnie. Czy jakaś kobitka, która by chciała być naszą agentką? Niech to będzie kobieta teraz. A, dobra jest, ale ona chyba nie będzie chciała być agentką. Panie, potrzebuję pańskiej pomocy. Naprawdę potrzebuję pańskiej pomocy. Ktoś mnie goni. Muszę się natychmiast schować. Czy mógłby pan przetrzymać tę paczkę dla mnie przez chwilę? Wrócę po nią później, dziękuję. No dobra, daj mi ją. Jestem ciekawa, co tam było. Mam nadzieję, że nie bomba. Dobra. Eee, idziemy e, meblować ten pokój. Pokój, pokój, pokój dla zakochanych. Okej. I jak to tu się meblowało? Tak się meblowało. Nie, wiecie co? Zacznijmy od łóżka. Zacznijmy od łóżka i damy tak, o, jakoś, o, tu. Patrzcie to. <laughs> E, a tu dekoracje love. Dobra, ale to nie, to też później. E, dobra, kibelek, kibelek. Zróbmy sobie łazieneczkę, żeby mieć już to... Czemu mi się światło wyłączyło? Żeby mieć już to z głowy. Gdzie są tutaj wanny? E, wanna, bo kupiliśmy tak, ale jeszcze mam prysznic, widzę, w zapasie, w razie czego. Kupiliśmy wannę w tą stronę, bo tam dziwne, żeby z okna leciała woda. I teraz umywalka jest tu. Dobrze, no i pięknie. No i pięknie, ale kupiłam kwiatki, więc dajmy i kwiatuszka tutaj. Proszę bardzo, proszę bardzo. Czy ja stąd wyjdę teraz? <laughs> Wyjdę czy nie wyjdę przez to łóżko? Ej. No nie, bo tu postawiłam wannę, a tu łóżko, kurczaczki pieczone.
E, ej, no nie mogę, naprawdę, nie mogę wyjść. Tryb edycji, o. E, tak, i teraz wyjdę. O, dobra, dobra, wyszłam, okej, i, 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 i tryb umieszczania i dobra. No i lecimy z kolejnymi rzeczami. Zaczniemy sobie od kanapy. Ja te kanapy zawsze stawiam tutaj, tak ogólnie. Dobra, tu mamy stolik kawowy. Widzę, że my tu w ogóle mamy już kupione też jakieś meble, to można będzie je wykorzystać do pokoju godzinowego. Tutaj latarenkę, tutaj damy też lampkę. A, nie kupiłam im telewizora, ale myślę, że im może, słuchajcie, telewizor nie być tak bardzo <laughs> potrzebny. Myślę, że zakochani się tutaj będą zajmować sobą. E, dobra, i co my tu jeszcze mamy? Dekoracje. Mamy kwiatka, to postawmy tutaj i mamy jeszcze jednego, to postawmy tutaj. No i teraz te dekoracje love, dekoracje love. Nie, to nie te. To są te dekoracje love, tak. Taka tutaj rzeźba. Uuu, ciepanie. Dobra, dziewięć osób w sklepie spożywczym. Y, tu mamy, y, tu źle postawiłam szafkę, tu mamy też dekoracje. Dobra, i tu mamy też dekoracje. Co to jest w ogóle? Nie wiem. Ale gdzie ja mam im to postawić? Może tu? Dobra, słuchajcie, ja uciekam stąd na razie. Uciekam do tego sklepu spożywczego, bo oni zaraz też zaczną mi uciekać. E, a szkoda, szkoda, żeby stracić e, pieniążki. Dobra, za ogrzewanie, za ogrzewanie pokoju. Okej, już jestem, już jestem. Nie uciekajcie, klienci, nie uciekajcie. E, nie wiem, czy ten pokój już, e, chyba mogę go wynajmować, nie? Tak mi się wydaje, wydaje, że ten pokój e, dla zakochanych, dla kochanków możemy już wynajmować. Co tu jest tak ciemno? Halo, proszę mi światło zapalić. Tu jak się zaczyna dzień, to wielce gaszą światło. Okej, dobra, tutaj, tutaj. E, najpierw przełącz się na pustą. Aha, bo ja jeszcze tam nie odebrałam tej e, dostawy. Także dobra, e, tu, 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 tu wróćmy się. Jeszcze zobaczmy, czy ten pokój dla zakochanych, on jest już tutaj aktualny. Pokój dla zakochanych. Dobra, chyba można wynajmować. Tutaj musimy zmienić cenę. Nie, dobra, jest ok, więcej robić nie będziemy. No i teraz, aha, tutaj mamy to drewno, ale myślę, że tym zajmiemy się już, kochani, w kolejnym odcinku. Zbierzemy drewno i postawimy pokój godzinowy. Zaczniemy właśnie zajmować się teraz tym celem, aby osiągnąć poziom piąty. Dołożę tylko jeszcze na regał te produkty do wypożyczania, bo Ja zapomnę, wiecie? Ja zapomnę już w kolejnym odcinku. Tutaj sobie skasujemy. W ogóle słyszę, że mam zatkany nos. Tak i tak, dobra. I tutaj jeszcze obsłużymy. No i fajnie, zobaczcie, jak te pieniążki nam tutaj wpływają. O, pani ze Smile, ze stamtąd. <laughs> Także ja wychodzę przed nasz, słuchajcie, coraz to większy i coraz bardziej ulepszony motel. Zapisuję grę z wami i znowu widzicie, gdzie jest tu, Jezu, widzicie, bo to mi cały czas przekłada, cały czas mi przekłada ten mój zapis. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie, trzymajcie się cieplutko i pa pa.